A niech Paweł zagra na gitarze.
No Andrzej, no to masz rację. Pamiętasz, jak 15 lat temu na gitarze napierdalałeś? Paweł.
Kurde, ale to już nie te palce, coś tam pamiętam, no to nie te palce już, to już nie te palce już, to już nie jest to.
Paweł, Paweł, Paweł.
Paweł, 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 Paweł.
Kurde, przekonaliście mnie, czekajcie.
Jest i gitara! Proszę bardzo!
No co wy chcecie słuchać, jaki repertuar?
A zapodaj nam coś, kurwa. Zdamy się na ciebie. Dawaj, bo tu już mi się szklaneczka kończy.
Czyli słuchaj, o, to ja mam coś dla was.
Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. To wypierdalaj, ty kurwo w dupę wyjebana. Twa cipa wielka, jak stary rękaw od kaftana. O, wypierdalaj, ja ciebie nie chcę znać, ty kurwa twoja młotem pneumatycznym w dupę wyjebana mać. Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę, ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Tyś córką pederasty, niech cię teraz wali pies. Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę, ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. Fa, fa, fa. Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę, ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz.
Tego to i w kinie nie grano.
Kto ci dzisiaj wsadzi tak głęboko jak
Takie rzeczy tylko w Seven City.